Witam, z tej strony Anthon Cube i dzisiaj mam dla Was poradnik, tutorial, jak ułożyć kostkę Pyraminx. Ten tutorial będzie bardzo prosty, będzie on dla osób bardzo, bardzo początkujących i nie trzeba się w nim uczyć żadnego z algorytmów. No, to byłoby e, ze wstępu na tyle. Teraz powiem, co, e, jak ja nazywam, mm, jak ja nazywam budowę na tej kostce. Więc tak, to lub to lub to jest center. Są centry. Prawda? Tutaj też jest center, tutaj też, tutaj też. To jest tip. Tutaj też jest tip, tutaj też. Prawda? No i jeszcze jest krawędź, krawędź jest, to jest krawędź, to jest krawędź, to jest krawędź, to też jest krawędź i tak dalej. Więc e, jeszcze powiem tyle, że center ma jeden kolor, krawędź ma dwa, a tip ma trzy. Więc w sumie tego tipa możemy porównać do narożnika w zwykłej kostce. No to pierwszy etap, czyli pomieszanie. Pomieszamy sobie ze trzy tipy. No, cztery pomieszam, żeby dla utrudnienia, dla potrzeb tutorialu i sobie tutaj kosteczkę pomieszam. No dobra. Więc ta metoda będzie polegała na tym, że na początek wyróżniamy w tej metodzie trzy etapy. I jeszcze chciałam powiedzieć o tym, że w tej e, będę pokazywał Wam metodę bardziej e, zaawansowaną, chociaż nie można jej nazwać zaawansowaną, i metodę bardziej, jeszcze bardziej uproszczoną. No to zaczynajmy. Więc omówię teraz etapy układania kostki. Więc na początek układamy tipy tak, żeby się zgadzały z centrami. W ten sposób. Potem i przy okazji już w jednym e, etapie robimy taki znak Mitsubishi, tak? Kolejny etap, ułożenie e, jednej ze ścianek, dla przykładu żółtej. Nie musi to być żółta, może to być inna ścianka. I ścianka nie musi być ułożona tak jak teraz, czyli poprawnie, ale może być ułożona w ten sposób. Na przykład. Czyli, że krawędzie nie zgadzają się z kolorami u centra. Ale jeśli będziemy tak układać, to będzie to metoda dłuższa i e, prostsza, ale e, no, będzie to metoda dłuższa oraz prosta, prostsza i w sumie to taka jest różnica między tymi dwoma metodami, że w prostszej metodzie się buduje e, niepoprawną ściankę, a w e, metodzie tej bardziej zaawansowanej buduje się poprawną. Ja zrobię poprawną, bo jest to, y, robiąc poprawną ściankę jest znacznie szybciej układać kostkę.
I teraz kolejnym etapem, a tak naprawdę to już jest ten, nadal ten sam etap, jest ułożenie kolejnej ścianki, na przykład zielonej, co właśnie robię. I już mamy kostkę na przykład ułożoną. Często się zdarza, że układamy na przykład trzy ścianki i dopiero za czwartym razem się nam uda. Ale dobra, to teraz pokażę Wam to wszystko, jak wygląda. Mieszam kostkę, mieszam. Dobrze. Więc zacznijmy od żółtego koloru. Co my, znaczy zacznijmy od tipów. Co my musimy zrobić? Każdy tip obrócić w ten sposób, żeby zgadzał się z swoim centrem, prawda? Tak samo jak tutaj. Tutaj jest żółty i tutaj jest żółty. Tutaj jest żółty, a tutaj jest zielony, więc wystarczy tak zrobić. Już mamy dwa. E, tutaj jest zielony, więc wystarczy zrobić tak. Już mamy dwa kolory. I jeszcze ten. Kolejnym etapem jest ułożenie znaku Mitsubishi, który też jest bardzo prosty, bo wystarczy e, znaleźć ściankę, na której trzy kolory, znaczy trzy centry będą na jednej ściance. Na przykład tutaj nie może, to nie będzie żółta ścianka, ponieważ tutaj nie ma żadnego jeszcze e, centra. Ale na przykład tutaj już będzie żółta ścianka. I teraz wystarczy włożyć krawędzie do żółtej ścianki. Na przykład tutaj mamy krawędź żółto-niebieską, tutaj mamy niebieski, niebieski, tutaj mamy żółty, żółty, więc wystarczy ją włożyć. Jak będziemy to robić? Wystarczy taki ruch. Jak widzicie, mamy już włożoną krawędź. Następnie szukamy kolejnej krawędzi. Na przykład tutaj mamy żółto-niebieską, znaczy, przepraszam, żółto-czerwoną. Tutaj mamy czerwony i czerwony, a tutaj żółty i żółty. Więc znowu robimy taką samą sekwencję ruchów, podsuwamy pod e, odpowiednie miejsce i tak. E, jeszcze jest ostatnia, ale ona jest za to z tej strony ułożona, więc wykonujemy te same ruchy, tylko że na innych ściankach. Czyli tak. Proszę. Jak widać, mamy ułożoną całą ściankę poprawnie. No i to jest poprawnie, ale możemy zamiast nam... Nie musimy patrzeć, jeśli chcemy metodą bardziej podstawową układać. Oj, przepraszam, się tutaj kamera przesunęła. Um, możemy po prostu nie patrzeć na to, że ten kolor jest e, żółto-niebieski, tylko, znaczy, że, fu, że krawędź jest żółto-zielona, prawda? Tylko wystarczy od razu ją włożyć. Tak? Nie patrzymy na to.
Ale jednak metodą, e, gdzie buduje się e, od razu e, poprawną ściankę, jest znacznie szybciej. Więc tutaj zacznijmy teraz na przykład od zielonej. Jak widzicie, już zieloną mamy prawie całą gotową. Więc teraz tak, tutaj mamy zielono-żółty, więc wiemy już, że tutaj będzie, tutaj będzie ten, powinien być ten, ta krawędź. No to po prostu wrzucam takimi samymi ruchami. Teraz mamy tutaj e, zieloną, niebieską, więc podrzucamy ją tutaj, będzie, o, ta krawędź będzie tutaj, więc po prostu ją wsuwam. Proszę. I już mamy kostkę ułożoną. Więc bardzo prosta metoda, wystarczy wiedzieć, jak ułożyć jedną ściankę. No i teraz jeszcze pokażę już bez... E, znaczy nie, dobra, z tipami to zrobię. Na, e, na m, metodą taką bardziej podstawową, więc najpierw tipy. Proszę, tipy. Układam tipy. Dopasowuję ściankę. E, będę układał na żółtej. Tutaj e, po prostu jest żółty, więc go sobie wkładam. Tak, w ten sposób. Tutaj jest... E, on, ta, ta akurat krawędź jest ułożona tak dziwacznie, więc wystarczy zrobić takie ruchy. I już mamy ją na swoim e, pod krawędzią i wrzucamy ją, tak? Teraz sobie zróbmy zieloną. E, no to wrzucamy. Tak. Tutaj mamy tak, musimy to wrzucić. No i ten jeszcze, tą krawędź musimy jeszcze wrzucić. E, znowu się nie ułożyło, więc jeszcze raz, jeszcze raz i tak dalej. I można tak robić dość długo, dopóki się nie ułoży. Ja e, zrobię to metodą bardziej tą zaawansowaną. Ja jednak polecam tą właśnie metodę e, bardziej zaawansowaną, bo według mnie jest po prostu znacznie e, szybsza. Bo można nawet w jednym ułożeniu e, taką kostkę, mm, taką ściankę ułożyć, a przy okazji już całą kostkę ułożyć, więc e, e, często się tak zdarza, albo czasem dwie ścianki wystarczy ułożyć, więc no dość, e, jeśli chodzi o taką, jeśli chodzi wam, żeby nauczyć się takiej bardzo prostej metody, tylko żeby się pochwalić przed znajomymi, że umiecie układać jakąś tam kostkę Rubika pod tytułem Pyraminx, to ta metoda się do tego nadaje. Jednak te obie metody nie nadają się do mm, układania na czas, prawda? E, układania na zawodach. Nie osiągniecie tą metodą, osiągniecie bardzo niskie czasy, więc to znaczy bardzo wysokie, e, czyli te słabe, więc e, No, więc ona, ta metoda jest głównie po to, żeby zeszpanować przed znajomymi. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. E, możecie mnie zasubskrybować, zalajkować, czy co tam jeszcze chcecie. I e, cześć! To by było na tyle. Pa!